Dzień dobry. Dziękujemy za wybranie klamki marki Sterk firmy Enger. Niniejszy film pokaże, jak należy ją prawidłowo zamontować w skrzydle drzwiowym. Otwórz pudełko i wyjmij klamkę. Na spodzie odnajdziesz blister z rozetą dolną, jeśli była zamawiana, oraz śruby. Wyciągnij klamkę z opakowania ochronnego. Kompletne pudełko powinno zawierać dokładnie to, co aktualnie widzisz na ekranie. Do montażu przyda Ci się wkrętarka i kombinerki. Możesz również użyć wkrętaka ręcznego. Z klamki musisz zdjąć maskownicę. Następnie wyjmij trzpień. Pamiętaj, że zawsze montujemy go wycięciem do dołu. Włóż trzpień w orzech zamka. Od jednej strony nałóż na trzpień połówkę klamki. Zaznacz dwa miejsca, w których będziesz wiercił otwory pod śruby przelotowe. Z drugiej strony skrzydła wykonaj analogiczną operację i również zaznacz punkty do wykonania nawiertów. Zaznacz miejsca nawiertów rozety dolnej. Możesz oczywiście użyć szablonu montażowego, o ile taki posiadasz. Dodatkowo adaptery montażowe posiadają cztery otwory na drewno wkręty. Drewno wkręty nie są dołączone do zestawu. Przed nawierceniem otworów musisz wyjąć ze skrzydła zamek drzwiowy. Jest on przykręcony dwoma wkrętami, które wykręcamy. Wkrętarką z wiertłem do drewna o fi siedem milimetrów wykonaj nawierty pod śruby przelotowe. Ważne, aby były one prostopadłe do skrzydła drzwiowego.
Wierć z obu stron. Nie przewiercaj skrzydła na wylot, aby nie uszkodzić powierzchni skrzydła. Pamiętaj, aby przed ponownym zamontowaniem zamka oczyścić kieszeń z trocin. Nałóż połówki klamek na trzpień i otwory montażowe, tak aby przylegały ściśle do drzwi. Następnie włóż w otwory śruby przelotowe i skręć je. Są one ułożone naprzemiennie. Wkręć śrubę imbusową u dołu klamki w trzpień. Delikatnie nałóż na rękojeść klamki maskownicę. Skieruj ją wycięciem do dołu. Następnie wciśnij ją na adapter. Analogicznie postępuj z drugiej strony skrzydła. Rozetę dolną zamontujesz tak samo jak klamkę.
Poprawnie zamontowana klamka i rozeta powinna być równoległa do skrzydła drzwiowego i na tej samej wysokości z obu stron. Dziękujemy za obejrzenie filmu instruktażowego. Życzymy długiego i przyjemnego użytkowania klamki marki Sterk firmy Enger.